Witamy w czwartym odcinku Double in Trouble w Holiday Inn w Dąbrowie Górniczej. Zapraszamy. Janek, powiedz mi, co sądzisz o Kendricku Lamarze.
O Kendricku Lamarze?
Tak jest.
Nie znoszę go.
Nie znosisz go?
Nie, nie znoszę.
Słyszałem, że to twój ulubiony artysta.
Nie.
Nie? No ale powiedz.
Ja już dosta- nie, po prostu ja już dostaję szału, jak ktoś puszcza Not Like Us i inne jego popularne teraz piosenki, więc ja tego nie chcę teraz słyszeć.
Po... Czyli niekomfortowo się czujesz na rozgrzewce.
Bardzo niekomfortowo.
Na rozgrzewce przed meczem, bo tam jest ciągle Kendrick wlatuje.
Na rozgrzewce nie. Nie mogę, nie mogę już słuchać.
Nie możesz słuchać?
Nie, nie mogę.
No to dobrze, to może forma takiego rozproszenia cię, wkurzenia jest dobra przed meczem, co? No to trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć, żeby więcej puszczali, puszczali Kendricka przed, przed meczami, co?
Myślę, że tak. Dobrze. Mój, mój tata z Maćkiem Zielińskim przed meczem zawsze słuchał disco polo.
Disco polo?
Żeby się...
Ale ty, ty też? Też, też, też masz?
Ja nie, absolutnie, ja nie dam rady.
Nie dasz rady?
Nie, nie, to jakby to...
No ale Kendrick Lamar to, to co, to taki amerykański disco polo, tak?
W...
<laughs>
Nie porównałbym do tego, po prostu już mam tego dość, nie, nie jestem wielkim fanem i, i tyle. Mój tata słuchał disco polo tylko po to, żeby się właśnie wkurzyć, nie?
Żeby się wkurzyć. A, no to coś, coś tam macie wspólnego.
Tak, żeby się wkurzyć. Tak, tak. Rajek, co jest twoją najmocniejszą i najsłabszą stroną, jeżeli chodzi o rzemiosło koszykarskie?
<laughs> Może rzemiosło koszykarskie, najmocniejsza i najsłabsza strona. No myślę, że najmocniejszą moją stroną jest determinacja, charakter, zaciętość, w szczególności w obronie, dawanie poweru, poweru, po, no, mogę dawać dobry power w drużynie właśnie i w obronie, i w ataku, wspierać zawodników na ławce, tak samo dawać z siebie sto procent na treningach, żeby każdy stawał się lepszy, przez co drużyna stawała się lepsza. A mój najsłabszy, no myślę, że penetracja pod kosz, nie? <laughs> Za dużo tam nie mogę zrobić i raczej się skupiam nad, na, nad grą yy, yy, za, za polem trzech sekund, za polem yy, rzutów za trzy punkty, no bo yy, jak już nie jeden trener powiedział, yy, żebym tam się za bardzo nie, yy, nie, udo, nie udomawiał w tym polu trzech sekund i szukał, szukał zdobycia punktów na inne sposoby.
Ale to potwierdzam, ta energia i zaciętość to jest u ciebie i też zaangażowanie na ławce, więc jesteś ważną częścią zespołu, której kibice może niekoniecznie widzą, więc to, to też jest bardzo ważne.
Ale właśnie, właśnie to, co mówisz, to wydaje mi się właśnie, że kibice widzą, bo już też tutaj trochę lat spędziłem w tej Dąbrowie i właśnie e, myślę, że właśnie kibice doceni-, doceniają moją rolę i właśnie widzą to, co robię dla drużyny.
To dobrze, to dobrze. Super, super. Jeszcze masz floterki.
No, floterki też, ale no. Można czasami użyć, ale no już mówię, bardziej się skupię na obwodzie, nie?
Jasne, jasne.
Dobra, Janek, powiedz mi swoją ulubioną postać w Fortnite.
<laughs> No, co to jest? Nie lubię Fortnite'a, nie gram.
<laughs> Nie grasz?
Nie gram w Fortnite'a, ty grasz w Fortnite'a, ty możesz powiedzieć, co jest, która jest twoją ulubioną postacią.
Ale nie, ja po postaci właśnie, ja jestem Bambikiem, wiesz? Ja jestem Bambikiem, yy, moja ulubiona postać, nie, też nie mam jakiejś ulubionej postaci. No ale ty, a zna, znasz jakiegokolwiek?
Dobra, powiedzmy Juice WRLD, bo jest teraz.
Już Kendrick Lamar.
Niech będzie Juice WRLD. Nie, <laughs> dobrze, że go nie ma.
Dobrze go nie ma.
Następnym pytaniem jest, jak radzisz sobie ze swoim wzrostem przy takich wielu wysokich zawodnikach w, na poziomie Ekstraklasy?
No, powiem szczerze, że nie jest łatwo, że naprawdę jest dużo wysokich zawodników, e, przede wszystkim też silnych fizycznie i nie jest łatwo się tam dostać pod ten kosz, tak jak wcześniej mówiłem. No ale trzeba nadrabiać szybkością, sprytem i, no i sercem, tak jak wcześniej też powiedziałem, nie? E, walczyć o swoje, walczyć o minuty, cisnąć w każdej akcji. E, ja nie mogę odpuścić, nie? Jak wy możecie, wyż-, wyżsi zawodnicy, na chwilę odpuścić, bo zdążycie na górze, nie? A ja muszę być cały czas szybki na nogach, cały czas przed swoim rywalem, właśnie mówię o obronie, a w ataku tak samo sprytem, rzutem za trzy punkty sobie radzić i, i determinacją w ataku, nie?
Mhm. Zgadzam się z tym.
Dobra, to teraz takie imprezowe pytanie może. Jaki klub w Katowicach jest dla ciebie najlepszy?
Klub w Katowicach najlepszy. Nie chodzę za często. Eee, nie mam swojego ulubionego klubu.
Nie masz ulubionego?
Nie mam swojego ulubionego.
A zdradzisz, w jakich byłeś?
Byłem w kilku.
W kilku w Katowicach?
Kilku.
I podobało ci się w miarę?
Było, było w porządku.
Było w porządku? Tak. A, a najlepszy klub gdziekolwiek, gdzie byłeś? Masz taki?
Gdziekolwiek? Zielona Góra X-Demon.
Ta? W Zielonej Górze w X-Demonie? W moim mieście X-Demon?
W twoim mieście.
Nie, X-Demon jest spoko.
Pewnie się z tym zgodzisz.
No X-Demon jest spoko, ale szczerze ja naprawdę lubię pomarańcze.
Pomarańcze?
Pomarańcza w Katowicach jest naprawdę okej.
Tam nie byłem akurat. Okej, nie byłem.
Nie byłeś w pomarańczy? No to kurde, musimy pójść, nie?
No, pewnego dnia może. Dobra, Raju. Kolejne pytanie, już nie koszykarskie. Jakim autem obecnie jeździsz?
No ja wiem, że to jest pytanie z moich, od moich kolegów, którzy się podśmie- podśmiechują ze mnie. Obecnie nie jeżdżę żadnym samochodem. Dobra, teraz zapytam cię o moje rodzinne miasto. Jak wspominasz grę w tym mieście, czyli w Zielonej Górze i, i po prostu jak pobyt? Czy ci się podobało to miasto?
Według mnie jedno z najlepszych miast w Polsce. E, świetnie spędziłem tam dwa lata. E, chciałbym tam kiedyś wrócić. E, zobaczymy kiedy. E, myślę, że w Ekstraklasie to były zdecydowanie najlepsze lata. No, to jest dopiero mój piąty sezon, więc jeszcze dużo przede mną. Ale i kibice, i miasto, I organizacja, wszystko mi żyje i wszystko jest na bardzo pozytywnym poziomie i doceniam to, co miasto i klub zrobił dla mnie.
Żyją koszykówką, co? No, naprawdę, ja też, jeśli mogę się coś wypowiedzieć, też bym chciał kiedyś wrócić do Zielonej Góry. Jest to naprawdę e, fajne środowisko koszykarskie, ludzie naprawdę żyją tym sportem.
Wierzę.
E, ostatnio akurat miało miejsce, gdzie cała, cała hala została wykupiona z Górnikiem Wałbrzych, więc naprawdę szacunek dla ludzi, którzy, którzy tam są.
Tak, z Górnikiem. Szacunek.
Mam nadzieję, że ta koszykówka tam e, zawsze będzie na wysokim poziomie, może wróci kiedyś na, na najwyższy poziom, tak jak kiedyś była Euroliga, bo miasto i kibice na pewno na to zasługują, nie?
Oby, oby. Zasługują.
A jeszcze wracając do miasta, też jest fajne miasto, nie? Nie, nie, nie jest za duże, wszędzie blisko.
Jest świetne. Ale nie ma nigdzie korków, masz wszystko, co potrzebujesz i, i jest blisko do Berlina, masz blisko do Wrocławia, blisko do Szczecina, wszędzie jest autostrada.
Ta, ty masz jeszcze blisko, ta, ty masz blisko jeszcze do domu, nie? Z, no, same pozytywy.
Świetnie, świetnie. Same pozytywy. Dąbrowa Górnicza też jest okej, żeby nie było.
Tak, tak, Dąbrowa jest super, super. Ja chodzę na halę z buta, nie? Dlatego nie mam auta, więc bo bardzo blisko mieszkam, wszędzie blisko, nie no.
Ja mam jezioro obok, więc spoko.
No, nie no, w Zielonej Górze nie ma jezior, nie?
A ja miałem obok.
Miałeś zielonej?
Też miałem, no.
Też?
Takie małe, taki stawik, ale...
To jestem ci... Jakiś, a, stawik. <laughs>
<laughs> Jakie twoim zdaniem są różnice między P L K a pierwszą ligą?
No, przede wszystkim największa różnica to liczba tych obcokrajowców, nie? Oni na, pe- na pewno podnoszą poziom e, fizyczny, atletyczny, tak samo koszykarski. To jest na pewno największa różnica. Też e, moim zdaniem dużo więcej trenerów z zagranicy, którzy, no nie oszukujmy się, mają większą wiedzę, większe doświadczenie e, i przez to, ta, przez, przez to w tej lidze się gra ciężej. E, A jeszcze tak ogólnie to na pewno właśnie nie, nie, nie tylko zagraniczni zawodnicy, ale już ci na najwyższym poziomie w Polsce też po prostu już są silni fizycznie, tak samo mają największe, naj, najwyższe umiejętności, więc e, przeciwko takim się najciężej gra. No a w pierwszej lidze jest też e, teraz młodzieżowiec może grać, więc to też trochę e, sprawia, że ta liga jest od P L K łatwiejsza, można w jakiś sposób to wykorzystać.
Mhm.
No to więc takie, więc takie to są e, takie aspekty, które sprawiają, że P L K na, na pewno jest solidną e, ligą w Europie w ogóle, nie tylko, e, nie tylko jako liga, ale na pewno w Europie jest naprawdę e, ciężką ligą.
Tak, tak, tak.
Wielu zawodników tutaj przyjeżdża i, i się po prostu nie sprawdzają, bo, bo to naprawdę nie jest łatwa liga.
Mhm.
No a porównując do P L K, do pierwszej ligi, tak jak powiedziałem, właśnie te aspekty wszystkie.
No. Ja też grałem w pierwszej lidze przez e, dwa lata, no i tam okej, no jest ta różnica, że nie ma tylu obcokrajowców, bo tam może być tylko jeden zawodnik, ale to też jest fizyczna liga i tam jest naprawdę na dobrym poziomie.
Nie, oczywiście. Pie- Pierwsza liga też jest na wysokim poziomie, tylko mówię, że no jest no dość, dość duża przepaść między pierwszą a, a, a ekstraklasą.
Tak, tak. Tak. Jest i tak duża. Jest większa organizacja gry też czuję.
Też, też.
Tak.
No, no większa jakościowych zawodników, tak, dokładnie to, o czym mówisz.
Masz bardziej jakościowych zawodników, tak.
No ale pierwsza liga też na pewno nie jest łatwą ligą, właśnie przez to, że, że już od, ki- od kilku lat jest ten obcokrajowiec, też podnosi poziom.
Nie, nie. Mhm.
E, Z każdym, li- z każdym rokiem na pewno ta liga też jest, też jest lepsza, nie?
Mhm.
Dobra, a powiedz mi, Janek, kiedy ostatni raz grałeś ze swoim bratem jeden na jeden?
Jeden na jeden?
No. I, pamię- I czy pamiętasz wynik, kto wygrał?
Mm, nie wiem, czy w te wakacje grałem, czy w zeszłe. Wydaje mi się, że w te. Ale to zawsze jest tak, że czasem on wygrywa, czasem ja. To nie jest tak, że zagramy jedną gierkę, już jest koniec. Bo to zawsze jest, e, chcemy więcej.
No tak, tak.
I nie wiem, jak ktoś wygrał już trzy na dwie gierki, to zazwyczaj ten przegrany chce jeszcze jedną, żeby nie przegrać, a żeby był albo remis, albo, albo żeby wygrać, ale wygrać, no to zawsze jest też kolejny dzień i tak, i tak dalej.
Dalej chcecie grać. Chcę dalej grać. Tak, tak, tak. No tak, tak, można powiedzieć. Czyli sporo gracie jeden na jeden?
No sporo, nie sporo, no czasem są, jak to bracia, no to są, są zgrzyty i nie, nie możemy zagrać, ale e, generalnie no to w lato pogramy czasem sobie.
No tak, tak.
No fajnie jest. Um, I no, tak jak mówię, no czasem ja, czasem on.
No, no, no. Ja też mam dwóch młodszych braci, już też zaczynamy powoli grać jeden na jeden, no ale jeszcze, jeszcze chłopaki muszą trochę podrosnąć, żeby z, żeby z bratem wygrać.
Mhm. No tak, tak.
<laughs> Pozdrowienia dla nich w ogóle.
Jak oceniasz i wspominasz grę w Koszalinie? I przy okazji masz też pozdrowienia od kibiców.
O, dziękuję bardzo za pozdrowienia. E, bardzo miło wspominam kibiców, więc, e, więc cieszę się, że, nie, więc cieszę się, że tutaj od nich przyszło jakieś pytanie. E, jak wspominam, z lekkim niedosytem, bo na pewno przychodząc tam chciałem e, osiągnąć mi-, minimum e, play-offy, co się niestety nie udało. E, sezon zacząłem niestety z kontuzją, więc trochę, trochę mi to pokrzyżowało plany, jeśli chodzi też o indywidualne e, osiągnięcia, bo naprawdę przed tym sezonem mocno trenowałem w, w off-seasonie. Byłem mega gotowy, chciałem naprawdę dużo udowodnić i niestety z początkiem sezonu e, złapałem kontuzję, która mocno, mocno mi przeszkodziła w, w takim normalnym graniu.
Mhm.
I zanim doszedłem do formy, e, to trochę, trochę zajęło mi czasu. No i początek ogólnie mieliśmy całkiem dobry i, i wszystko wskazywało na to, że te play-offy osiągniemy. Aczkolwiek później e, coś poszło nie tak. E, I niestety przegraliśmy parę meczów z rzędu, później jeszcze próbowaliśmy walczyć, ale ogólnie wspominam ten czas bardzo dobrze. Bardzo, bardzo fajna grupa kibiców tam była, która cały czas nas wspierała, z którymi można było normalnie porozmawiać. Organizacyjnie też nie mogę, co, nie mogę tam złego słowa, słowa, słowa powiedzieć, bo to, co było zapewnione, było po prostu i, i może jeszcze kiedyś nasze drogi się skrzyżują, kto wie, może, może wrócę do pierwszej ligi, może Koszalin kiedyś awansuje do ekstraklasy, czego, czego życzę im z, z całego serca.
Może Koszalin, właśnie.
Na razie o, oby się utrzymali w lidze, czego im życzę i, i mieli spokojne głowy, jeśli chodzi o przyszłe lata. Powiedz mi, wiem, że masz całkiem sporą kolekcję butów i powiedz mi, jaki jest twój ulubiony rodzaj buta?
Oj.
W sensie rodzaj, model, model buta do, do grania i do chodzenia.
Model.
I jaką markę masz naj, najczęściej w swojej garderobie?
Um, hmm. Ogólnie mam ponad czterdzieści par butów jakieś. Um, jedne z ulubionych do chodzenia to są te. To jest kolaboracja Stranger Things z Nike'em. E, sam je tak poszarpałem ja jednego buta, a drugiego mój kolega z bratem. Także one miały podwójną taką e, powłokę, którą można było spalić i zrobić samemu. Że taki fun fact.
No, no.
Um, są bardzo wygodne, ale tak, żebym wybrał jeden model, to zawsze od dzieciństwa chciałem mieć Jordany jedenastki, Concordy. Mam je w swojej kolekcji, także takie klasyki.
No to
E, buty do grania to pamiętam, jak byłem e, w młodzieżówce, to bardzo wygodne były dla mnie Jordany dwudziestki ósemki albo K D sześć Elity.
Kiedyś wszystkie elity, no.
No, do tego później bardzo mi się wygodnie grało w P G piątkach, a teraz lubię bardzo Pumy, są bardzo wygodne, polecam je i jakościowo, i, i, kom-, i z komfortem. I teraz gram właśnie w Pumach R S Dreamer J. Cole'a i mam też Jordany One Take piątki, czyli to są Westbrooka. I na razie
No to pole, polecamy takie buty. Ja ogólnie jak teraz gram w Sabrinach jedynkach. Pierwszy raz mam buty w kolaboracji z koszykarką, nie?
z koszykarką, no.
I muszę przyznać, że naprawdę są spoko.
Dużo osób polecało.
Naprawdę, że naprawdę są spoko. Ale też tak jak mówiłeś, Concordy jedenastki to do, dobre buciwo.
Dobre, dobre.
Dobre buciwo zawsze, zawsze tam się gdzieś przewijało od małego, żeby go, żeby, żeby je mieć, nie?
No, tak.
Ogólnie jedenasteczki, bardzo piękny but.
Piękne. Czwóreczki też są ładne.
Tak, czwórki też ładne.
Czwórki mam chyba z cztery pary.
No, czwórki ładne.
O.
No i klasyki jedynki teraz wróciły w ogóle do mody.
Tak, tak.
Dużo, dużo osób teraz w jedynkach chodzi, nie?
Dużo osób. Tak.
Najwygodniejsze buty, w jakich grałeś?
Haha.
<laughs> Jak już zostajemy o butach, no to kontynuujemy.
No to kontynuujemy teraz do mnie. Najwygodniejsze. Kurczę, powiem Ci, że kiedyś, kiedyś K D piątki, nie dość, że były bardzo wygodne, to miałem taką ładną kolorystykę, tak mi się podob-, tak mi się podobało.
Super. Miały. Super były.
Albo Kyrie jedynki, Kyrie.
Pamiętam cię w Kyrie jedynkach, jak grałeś w Kobierzycach.
Tak, tak, jak, jak razem, jak razem graliśmy Kyrie jedynki, z cztery pary Kyrie jedynek, no mega, mega.
Kurde, z cztery pary chyba miałeś. Tak. Dlatego jeszcze twój tata chyba ci nie pozwalał w niskich butach grać.
Tak, ale to były takie midy, to były wtedy takie midy.
Tak pamiętam. To były midy idealne.
Midy były idealne, właśnie wtedy zaczynałem wch-, wchodzić w takie niższe trochę buty i to były midy idealnie, tata się zgodził, ta, tak i właśnie nie dość, że były wygodne właśnie, e, to trochę chroniły kostkę, powiedzmy, że tam tata się godził na takie buty, nie?
Tak. No.
Dobra, e, powiedz mi, e, jaki kraj byś chciał najbardziej zwiedzić? Albo już zwiedziłeś ten swój ulubiony kraj może?
Nigdy nie byłem w Azji poza w Turcji i chciałbym zwiedzić bardziej ten kontynent jakby ogólnie.
Ogólnie.
Czy interesuje mnie Japonia i Tokio, um, ale też Korea Południowa i, i może Tajlandia. Tak chciałbym zobaczyć, jaka jest tam rzeczywiście kultura, jak się tam żyje. I tak spędziłbym jakiś czas po prostu e, zobaczyć cały krajobraz i
No tak, tak, całkiem, całkiem inne to są krajobrazy niż u nas, nie?
to, co się tam dzieje. Tak.
Taka dżungla bardziej. No to zależy też gdzie, nie?
Mhm.
Ale co, ale to nie byłeś w Japonii, tak?
Nie byłem, nie byłem.
A w Stanach byłeś?
W Stanach? No tak, w Stanach studiowałem <laughs> dwa lata.
Właśnie ty, no, no właśnie trochę mi się, trochę mi się zapomniało w ogóle, gdzie, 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 już, gdzie już byłeś, nie?
Tak, tak.
A w jakim mieście, mieście ty byłeś?
Byłem w Springfield, Missouri, a później Niceville, Florida. To jest koło Pensacoli. E, oba bardzo ładne miejsca, trochę takie małe miasta, ale miały swoje plusy.
A co to na Florydzie, tak mówisz? Na, na Florydzie, czyli cieplutko miałeś.
Tak, na Florydzie, fajnie, cieplutko. No.
No, no to fajnie.
To nie był, to była akurat północ, e, północna część Florydy, więc nie było aż tak ciepło, ale i tak zimą, no to po prostu zakładasz bluzę i, i tyle, spoko.
Mhm. No, no to mega. No nawiązując do pogody, chociaż dzisiaj, dzisiaj już w końcu ciepło, nie? W tym, w tym tygodniu ma już być po sze-, po szesnaście stopni, no to mega fajnie.
Tak, a w tym tygodniu osiemnaście, tak.
Dobra, najlepsze miejsce w Dąbrowie Górniczej dla ciebie.
Według mnie e, Jezioro Pogoria to jest bardzo fajne miejsce na spacer, fajny klimacik, można sobie odpocząć. Są też restauracje. Wydaje mi się, że latem tam będzie miło i przyjemnie sobie pochillować po prostu.
No, tam dużo ludzi przyjeżdża, nie? Akurat na tą Pogorię, nawet z innych miast.
O.
No naprawdę, naprawdę spoko, spoko opcja tam sobie wy-, wypocząć tak psychicznie.
No, dokładnie, dokładnie.
Nie? Pójść na spacerek, ludzie sobie tam biegają, jeżdżą na rowerach. Mhm. Fajnie, fajnie. Też tam lubię sobie właśnie pójść czasem. Zresetować główkę.
Kolejnym pytaniem do ciebie jest, jaki jest twój rekord punktowy?
Rekord punktowy młodzieżówka też się liczy? Tam do, do U dwadzieścia?
Opowiedz też, opowiedz też o tym.
No w U dwadzieścia chyba miałem, pff, kurczę, ile to było? czterdzieści dziewięć? Jakoś tak. Jak, jakoś tak. I też ciekawe, że w tym meczu rzuciłem game winnera z połowy, nie?
Tak? A czyli zacięty mecz.
Game winner. No, zacięty mecz o awans, awans do finałów Mistrzostw Polski to było, półfinału Mistrzostw Polski.
Z kim to było? Kurde.
Chyba czterdzieści dziewięć albo czterdzieści siedem, już nie pamiętam. Nie, chyba pięćdziesiąt to nie było. Ale już właśnie dokładnie nie pamiętam. Game winnera z połowy rzuciłem i pamiętam, że chyba dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden z wolnych miałem w tym meczu. To była hala, hala w Spójni Stargard akurat, więc czeka nas tam wyjazd, więc trenerze, jak coś, ja tam się odpalam, nie?
O. O kurde.
Więc proszę zapisać sobie.
Dobrze. A w pierwszej lidze, Ekstraklasie?
W pierwszej lidze chyba dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć w pierwszej lidze, a w Ekstraklasie trzynaście.
Mhm.
W Ekstraklasie trzynaście.
Okej.
No też, też nie najgorzej.
Nie najgorzej. Na pewno.
Na pewno jeszcze, mam nadzieję, że pobiję te rekordy, że jeszcze przede mną, przede mną jeszcze trochę czasu, więc zrobię wszystko, żeby te rekordy były większe.
Wierzę w to. Wierzę w to.
Powiedz mi jakiś fun fact o tobie.
Fun fact.
Fun fact, dawaj, zaskocz mnie.
E, zaskoczyć nie zaskoczę, bo już chyba... A nie wiem, może zaskoczę. Po, podam ci kilka. To jest moja marka odzieżowa, Ugly Kidos na przykład.
No ja akurat wiem, ale kibice pewnie nie wiedzą.
No, kibice nie wiedzą. E, na Instagramie możecie followować.
I zachęcamy do kupna. Ugly Kidos, Ugly Kidos.
Zachęcamy, tak jest.
Bardzo ładna marka.
Ugly. E, razem z moim bratem robię to. I e, jestem po studiach media kreatywne, projektowanie trzy D, tworzenie gier i efekty wizualne na D S W e, w Wrocławiu. E, po angielsku to studiowałem. I e, tam się nauczyłem obsługiwać Photoshopa i After Effects. To są programy, które pomagają mi w tworzeniu e, właśnie całej tej stylizacji i projektów do marki odzieżowej. Um, co jeszcze? Mam tatuaż. Jeden przy kostce.
Fun fact o mnie nie mam.
No. E, rozmawiam też trochę po francusku. A nawet nie trochę, tak turystycznie normalnie się dogadam.
Bo ile ty, ty byłeś we Francji, może nie wszyscy wiedzą, ale Janek był we Francji półtora roku.
W, tak, półtora roku byłem we Francji. Tak, po, na U osiemnaście i U dwadzieścia jeden. Potem tam miałem kontuzję, musiałem wrócić do Polski, ale spędziłem tam czas, nauczyłem się francuskiego. Z trenerem nie gadam po francusku, bo jakoś taki, nie wiem, raz, że niechętny, dwa, nie wiem, lepiej się dogadać po angielsku, <laughs> jak żeby wszystko było jasne.
No tak, tak.
Um, Interesuję się filmami i też grami, ale to no, wystarczy opowiadania o mnie.
No, to taki opis zrobimy na Tinderze Janka, nie? Lubi filmy, gry i mówi po francusku. <laughs>
Teraz twoje najlepsze miejsce w Dąbrowie Górniczej.
Kurde, no wymieniliśmy już, kurde, moje też najlepsze, czyli, czyli właśnie Pogorię, Pogoria trzy dokładnie, jeziorko.
Jeziorko, nie centrum handlowe.
Tak, tak, ale centrum też, też tam można zajść sobie, też, też spoko, e, spoko miejscówki, żeby sobie też tam zjeść.
Jest spoko.
E, ale jeszcze Park Zielona na przykład, Park Zielona w Dąbrowie Górniczej, no to zachęcam właśnie, no takie po treningach to zazwyczaj co my mamy, możemy sobie po prostu iść na jakiś spacerek, wychillować czy, czy zjeść, więc e, oprócz hali naszej, centrum, no to, to, to są dwa najlepsze miejsca, gdzie można pójść, ale hala centrum przede wszystkim, ja tam spędzam ile?
To nie byłem na przykład. Tak jest. Przede wszystkim hala centrum.
Pół pięć godzin dziennie, więc a, a wy możecie tam spędzić półtorej godzinki, dwie godzinki, dobrze się bawiąc na naszych meczach, więc zapraszamy. No, popcorn zjeść, a czasem nawet można y, do barbera skoczyć, bo tam ostatnio było, że promocja, że można było się nawet oprzyć na balkonie, więc naprawdę, no takie są rzeczy, że kurde, a przede wszystkim nas obejrzeć, nie?
Popcorn zjeść. <laughs> To przy okazji, nie?
No, jak jakieś trójki tam wpadają, wsady są robione, no to kurde, zapraszamy, nie?
Jaki był, jaki jest fun fact o tobie?
Ogólnie to, to, to jest dość śmieszne, znaczy śmieszne, no myślę, że dużo osób o tym nie wie, ale mieszkaliśmy razem przez rok i to nie w jakimś akademiku, w pokoju czy mieszkaniu, tylko normalnie mieszkałem z całą rodziną Janka po prostu u niego w domu, po, pod, pod Wrocławiem, pod Kobierzycami, w Kobierzycach graliśmy, a miejscowość się nazywała Pełczyce.
Na pewno nie. Tak, tak. Tak jest.
Dokładnie pan pamięta, miałem swój pokój, yy, razem spędzaliśmy czas, razem trenowaliśmy. No naprawdę rodzina Jana mnie przyjęła jak, yy, jak po prostu jak moja rodzina i naprawdę dużo, dużo zawdzięczam. Yy, To był mój pierwszy wyjazd z domu wtedy, więc wzięliście mnie też pod skrzydła.
Mhm.
Mam nadzieję, że ja jakoś pomogłem swoimi, swoimi umiejętnościami wtedy. Dużo też pozwiedzaliśmy, dużo pozwiedzaliśmy, fajne, fajne miejsca zahaczyliśmy, jeśli chodzi o, o drużynę, bo graliśmy w Lidze Europejskiej, więc no my już długo znamy, no prawie, prawie dziesięć lat się znamy, więc
Jak najbardziej. Tak. Najpierw rywalizowaliśmy między sobą w, w Zielonej, ja grałem w Kobierzycach i jeszcze w W K K wcześniej.
jak ja grałem w Zielonej Górze, ty... Tak, tak, więc już naprawdę długo się znamy.
A później razem mieszkaliśmy, no to, to, to jest...
Razem mieszkaliśmy i razem graliśmy, było super.
Tak, to, to jest...
No, to był sezon, jak graliśmy, mieliśmy siedemnaście lat, a ty miałeś szesnaście, a graliśmy U osiemnaście.
Ja miałem szesnaście, a graliśmy jeszcze w ogóle u osiemnaście, no.
Tak.
Ja byłem dwa lata młodszy, wy, wy rok młodsi.
Tak, tak. Ale no, no kurde, jak na młodszy zespół, to świetnie sobie poradziliśmy.
Nie, no tak, tak.
Mogło być lepiej, ale tak, tak, wygraliśmy.
Pamiętam w ogóle z C S K A Moskwa wygraliśmy, stary, na Eblu, no to z C S K A Moskwa wygrać w Eblu i wtedy jak jeszcze to C S K A było naprawdę takie mocne, jako cały klub grał w Eurolidze, a nam Kobierzyce ich biją, nie?
No.
No nie, to, no, to naprawdę, naprawdę, to jest dobry fun fact, no.
Kobierzyce.
No dawaj, Janek, zaczynaj.
No, u mnie no to było od, od zawsze. Jest moim życiem. Poświęcam temu bardzo dużo czasu, aczkolwiek mam też swoje zajęcia i zainteresowania, którymi jakby trochę odpływam od koszykówki, żeby się odstresować i, i skupić się na trochę czymś innym, bo jeżeli bym myślał tylko o koszykówce, to można zwariować, a są takie momenty, że po prostu już yy, chce się dość. Um, chcę grać dalej w, cały czas w koszykówkę i yy, ulepszać swoje umiejętności, żeby być jak najlepszym koszykarzem i grać jak na jak największym, najwyższym poziomie. E, może teraz nie jest jakiś najlepszy sezon indywidualnie dalej, ale wierzę w to, że e, odbiję się i będę mieć e, bardzo dobrą karierę.
No a jeśli o mnie chodzi, no to tak jak powiedziałaś, pochodzimy z koszykarskich rodzin. Mój tata też, też może nie, niewiele osób o tym wie, ale był dyrektorem sportowym w Zastalu Zielona Góra, gdzie, gdzie, gdzie była Euroliga wtedy. No, ogromny szacunek dla niego, że z klubu pierwszoligowego, wtedy jak pracował jeszcze w pierwszej lidze, udało mu się w pięć lat osiągnąć Euroligę. No to jest naprawdę, jak, jak na Polskę, naprawdę duże osiągnięcie, więc naprawdę super.
Mega.
No i co, no jak już tam była ta pierwsza liga, mały Wiktor się pojawiał za koszem na mopie, ścierał ten, ten pot z chłopaków. No i zajawka, zajawka z dnia na dzień była coraz większa, nie? E, chciało się być tak jak oni, chciało się rywalizować, te sukcesy, jak ja zobaczyłem, jak oni się cieszą z awansu do pierwszej ligi, no to ja chciałem za każdym razem to, tak, takie szczęście czuć.
Mhm.
Później ta Euroliga, ja tak samo dalej na tym mopie, dalej mały, no bo tam miałem wtedy z dziesięć jedenaście lat. No i wszystko się zaczęło, rzucałem na ten kosz przed meczami, po meczach i, i tak mi zostało. No cały czas się starałem tym cieszyć.
Mhm.
Raz jest lepiej, raz gorzej, tak jak powiedziałeś, trzeba tą głowę czasami sobie e, czymś innym zająć, e, nawet pójść na imprezę, tak jak mówisz, no bo też jesteśmy, nie oszukujmy się, normalnymi ludźmi, nie?
Tak jest. Jesteśmy ludźmi. Dokładnie tak.
I, i trzeba też w jakiś inny sposób ten czas sobie e, spędzić, mimo tego, że codziennie dajemy z siebie sto procent na treningach, na meczach. E, można sobie pozwolić na zjedzenie czegoś niezdrowego, czy, czy, czy pobawienie się dwa razy w roku <laughs> może.
Mhm.
Nie.
Dokładnie tak.
No, no ale chciałbym cały czas grać tą koszykówkę, sprawia mi cały czas ona radość, czy, czy treningi, czy mecze. E, Jesteśmy po dwóch zwycięstwach, więc to jeszcze bardziej nas napędza, napędza do trenowania i obyśmy utrzymali M K S w lidze i robimy wszystko, żeby tak tylko było.
Dzięki wielkie za obejrzenie wywiadu. Zapraszamy wszystkich kibiców tutaj do hotelu Holiday Inn w Dąbrowie Górniczej na strefę kibica, żeby obejrzeć wspólnie mecz z Szczecinem.